Witaj w UI-owym wyzwaniu od infoShare Academy. Jeśli interesujesz się UI-em i chcesz stworzyć swój pierwszy projekt, a nie do końca wiesz, jak się do tego zabrać, to ten challenge jest dla Ciebie. W internecie jest wiele poradników, które świetnie objaśniają teorię, ale gdy przychodzi Ci zabrać się do zaprojektowania swojego pierwszego projektu, to czujesz, że nie wiesz, od czego zacząć. I tu świetnie się wpisze nasz challenge. Przeprowadzę Cię przez proces projektowania Twojej pierwszej aplikacji, który będziesz mogła lub mógł umieścić w portfolio. Challenge podzieliłem na 4 tygodnie. W każdym tygodniu zajmiemy się innym zagadnieniem przy projektowaniu takiej aplikacji. To będzie świetna okazja, aby zobaczyć, jak wygląda taki proces projektowy. Challenge dostosowany jest do poziomu początkującej osoby. Przekonasz się, że wcale nie jest to takie trudne. Dodatkowo w każdym tygodniu będziemy poznawać lepiej Figmę, w którym będziemy robić nasze wyzwanie. Nie będzie to klasyczny tutorial, w którym ja będę tworzyć aplikację, a Ty będziesz starać się odtwarzać ją na swoim ekranie. W tym wyzwaniu zależy mi na tym, aby każdy stworzył swój indywidualny projekt, który uruchomi Twoją kreatywność. Brzmi ciężko? Spokojnie, do każdego tygodnia otrzymasz film, w którym dokładnie wyjaśnię Ci, co musisz zrobić i jak się do tego wszystkiego zabrać. Przed weekendem otrzymasz także wiadomość z przydatnymi materiałami i podpowiedziami. Dodatkowo będę do Twojej dyspozycji na naszym infoshare'owskim Discordzie, gdzie można będzie dopytać lub poprosić o pomoc czy feedback. Link znajdziesz w opisie. Być może nie wiesz jeszcze, czy chcesz wejść do IT i czy UI jest dla Ciebie, a może po prostu chcesz się sprawdzić, czy dasz radę. To wyzwanie jest dla Ciebie. To, czego będziesz potrzebować, to odrobinę czasu w tygodniu, aby przejrzeć materiały i kilka godzin w weekend. Najlepiej nie zostawiaj wszystkiego na jeden dzień. Jeśli nie nadążysz z tworzeniem w ciągu tygodnia, nic nie szkodzi. Po prostu rób to wyzwanie swoim własnym tempem. To, ile czasu poświęcisz na wyzwanie, zależy od Ciebie. Z doświadczenia wiem, że ilość poświęconego czasu przekłada się na jakość projektu. Po prostu dochodzenie do tego rozwiązania, z którego jesteśmy zadowoleni, to proces. Najpierw tworzymy coś, do czego nie jesteśmy przekonani. Mając już projekt, nad którym możemy pracować, dużo łatwiej jest nam poprawić, ulepszyć i modyfikować nasz koncept. Po kilku takich iteracjach otrzymujemy coś, z czego jesteśmy finalnie zadowoleni. Projektowanie nie działa tak, że już za pierwszym razem otrzymujemy zadowalający nas efekt. Oczywiście wraz ze zdobytym doświadczeniem potrzebujesz mniej takich iteracji, ale najważniejsze jest po prostu zacząć tworzyć coś, co finalnie doprowadzimy do końca. Początkowo efekty będą różne i to całkowicie normalne. Najważniejsze jest, aby zdobywać cenne doświadczenie. Twój piąty projekt będzie lepszy od pierwszego, twój dziesiąty projekt od piątego, a setny od 50. Każdy kolejny projekt będzie lepszy, ponieważ będziemy pamiętać o błędach, które zrobiliśmy w poprzednim projekcie.
Wyciągamy wnioski i zdobywamy doświadczenie. Jak się w ogóle uczyć tego projektowania? Czy robić jeden duży projekt, który poprawiamy aż do uzyskania świetnego efektu? Czy może tworzyć więcej drobniejszych projektów? Moje podejście świetnie obrazuje historia nauczyciela ceramiki, którą przytaczałem w szóstym numerze newslettera UX UI. Nauczyciel ceramiki postanowił zrobić eksperyment. Podzielił klasę na dwie grupy. Jednej grupie powiedział, aby przez cały dzień zrobili najlepszy garnek, jaki potrafili. Druga grupa została poproszona o stworzenie tak wielu garnków, ile byli w stanie zrobić w ciągu jednego dnia. Na koniec zajęć nauczyciel poprosił każdą osobę o wybranie jednego garnka, który jest ich zdaniem najlepszy. Jak się okazało, najlepsze garnki pochodziły z grupy, które miały iść w ilość, a nie jakość. I początkowo taką drogę Ci polecam w nauce projektowania. Tak też będzie skonstruowany nasz challenge. Będziemy chcieli zrobić prostą aplikację mobilną, która zawiera 4 ekrany. To jakie ekrany to będą, zależy od tego, który temat aplikacji wybierzesz. Będzie ich kilka do wyboru. Następnie wybierzemy font i kolorystykę. Wybierzemy te ekrany, które będą najlepiej prezentować się w naszym portfolio. Wszystko zrobimy z wykorzystaniem komponentów i auto layout w Figmie. Na koniec zaprezentujemy wszystko w ładny sposób i stworzymy mini case study. Nasze wyzwanie UI-owe podsumujemy sobie webinarem, na którym będziecie mogli pokazać swoje prace oraz ja pokażę, jak pewne rzeczy można było rozwiązać. Nawet jeśli nie wiesz, czy będziesz w stanie ukończyć wszystkie widoki, to i tak zachęcam Cię do tego, aby otworzyć Figmę i spróbować zaprojektować swój pierwszy ekran. W wiadomości, którą będę wysyłał przed każdym weekendem, będą podpowiedzi, które przeprowadzą Cię przez wyzwanie. Jeśli czujesz się na siłach, możesz utrudnić sobie zadanie i spróbować zaprojektować widok według własnego doświadczenia. Osoby, które ukończą nasz challenge, będą mogły wziąć udział w próbnej lekcji UI, którą przeprowadzę. Zapisz się na challenge i stwórz swój pierwszy projekt aplikacji.